Obiecałem sobie, że odwiedzę cmentarz i już jestem na cmentarzu. Tradycyjny układ. W centrum krzyż, nie wiem, czy go widzicie. Dojdziemy do niego. Na razie rzut oka na ten maleńki cmentarzyk otoczony domami. Tymi kilkoma domami, które tutaj stoją. Wejście do kościoła i przy nim wejście na cmentarz. I zaczynają się groby. Jak powiedziałem, w centrum krzyż, jeszcze nie odnowiony, ale jest nadzieja, że i ten cmentarz zostanie odnowiony. A teraz zajmiemy się znaleziskami, które tutaj poczyniłem, bo byłem wczoraj i, i dlatego obiecałem sobie, że jeszcze raz ten cmentarz odwiedzę i wspólnie spenetrujemy te kilka dziwnych spostrzeżeń, dziwnych, ale dużo mówiących o religijności tych ludzi.